Likwidacji dotychczasowej oraz wyznaczenie nowej aglomeracji Mińska Mazowieckiego. Proszę Państwa, na sali w tej chwili obecnych jest ile? szesnaście osób, także spotkanie nasze jest prawomocne do podejmowania uchwał. Porządek jest dzisiaj bardzo króciutki. Podjęcie uchwały w sprawie zaopiniowania likwidacji lub wyznaczenia. Tylko ta jeden, jeden projekt uchwały. I czy ktoś z Państwa może poprosił Pana Burmistrza, żeby w kilku słowach może ten temat przedstawił?
Szanowni Państwo, ta konieczność zwołania sesji nadzwyczajnej wynika z terminów, jakie zostały na nas narzucone, jeżeli chodzi o możliwości ubiegania się o środki zewnętrzne na inwestycje P W I K. Aby można było aplikować w tych konkursach, które, których termin właśnie się zbliża i, i po siódmego listopada niestety nie udałoby się już tego zrobić, trzeba było mieć aktualną aglomerację uchwaloną. Aby z kolei to się zdarzyło, potrzebne było po pierwsze uchwała Sejmiku Samorządu Województwa Mazowieckiego, która została podjęta przez Sejmik, a po drugie dwie zgodne uchwały gmin, gminy Mińsk Mazowiecki oraz miasta Mińsk Mazowiecki. Dwa pierwsze czynniki, o których powiedziałem, już się ziściły. Gmina Mińsk Mazowiecki uchwaliła uchwałę, podjęła uchwałę w sprawie powołania aglomeracji, tak więc jeszcze pozostaje teraz czas na nas. Tak jak powiedziałem, uchwalenie tego dokumentu nowej aglomeracji w, w tym kształcie pozwoli nam, e, znaczy no może nie tyle, że to akurat nam pozwoli, ale jest to warunkiem koniecznym w tym akurat czasie, abyśmy mogli aplikować o środki zewnętrzne. Jak wiecie Państwo, bo, bo te e, informacje są przedstawiane już od dłuższego czasu, P W I K Mińsk Mazowiecki e, aplikuje o bardzo poważne wsparcie funduszy unijnych na rozwój zarówno jeżeli chodzi o wodociągi, jak i kanalizację, na kilkadziesiąt milionów złotych. W związku z tym jakby również ta uchwała ma niebagatelne znaczenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panu Burmistrzowi za zabranie głosu. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w tym temacie zabrać głos? Nie widzę. Proszę Państwa, w takim razie przechodzimy do głosowania projektu tej uchwały. I głosujemy tylko mandatami, bo elektronika dzisiaj nie była potrzebna. Proszę Państwa, kto jest za przyjęciem projektu tej uchwały?
Wszyscy jednogłośnie?
Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Jeszcze pan burmistrz.
Bardzo Państwu dziękuję. Jeszcze raz przepraszam za tą wczesną poniedziałkową godzinę, a przy okazji chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na spotkanie siedemnastego października, w poniedziałek również o godzinie czternastej trzydzieści, tutaj w tej sali. Odbędziemy spotkanie na temat możliwości powołania Centrum Usług Wspólnych. Zapewne część z Państwa już słyszało na temat tego pomysłu, zresztą on, mówiliśmy o nim bardzo dużo już od kilku lat, od momentu, kiedy takie, takie możliwości zostały wprowadzone przez ustawodawcę. My dzisiaj prześlemy Państwu na skrzynki mailowe analizę, która została dokonana dla naszego miasta. Taką analizę zleciłem jednej z, z czołowych firm w Polsce, którzy zajmują się przygotowaniem procesów tworzenia centrów usług, centrów usług wspólnych. Bardzo bym Państwa prosił o to, abyście się zapoznali z tą analizą. Tam jest zarówno bardzo dobrze przedstawiona aktualna sytuacja, jak i możliwości, korzyści, ale też i, i minusy, które niesie za sobą ewentualne powołanie C U W-u. I w, na tym spotkaniu siedemnastego października będzie obecny między innymi pan Ryszard Grobelny, który przygotowywał dla nas tą analizę. To jest były pre-, prezydent miasta Poznań, bardzo, bardzo znany samorządowiec, przez wiele, wiele lat prezes Związku Miast Polskich. Osoba ogromnej wiedzy, ale która zaangażowała się właśnie w ostatnim czasie, po tym jak przestał być prezydentem, w działalność konsultingową dla samorządów. I korzystając właśnie z najlepszych fachowców, sięg-, sięgnęliśmy do, do firmy, którą między innymi on reprezentuje, i ta analiza to jest skutek ich pracy i na tym spotkaniu również oni będą nam przedstawiali to wszystko, co może nam jako nowoczesnemu samorządowi przynieść utworzenie C U W-u, ale też powiedzą o tym, jakie są zagrożenia i tak dalej. Tak więc bardzo, bardzo ważne spotkanie, bo Państwo będziecie podejmować już pewnie niebawem decyzję na ten temat, czy ten C U W w Mińsku Mazowieckim będziemy tworzyć, czy nie. Ja o swoich rekomendacjach oczywiście też będę Państwa informował. czternasta trzydzieści, ta sala, siedemnastego października. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, z uwagi na wyczerpanie porządku dzisiejszych obrad zamykam dwudziestą sesję Rady Miasta Mińsk Mazowiecki. Dziękuję Państwu za przybycie i za wzięcie udziału w głosowaniu.